Rusza znowu B S F, uderzenie. Cały czas niezwykle aktywny jest Kostarykańczyk. Znów e, szeroko. Wędzony, wędzony, ale świetny drybling i jest okazja, gol! jeden do zera dla drużyny gości, a zdobywcą bramki oczywiście nie kto inny jak Minor Cabalceta. Stanął jednak na linii strzału jeden z zawodników z Bochni, jeszcze Kolesnikow, może teraz słupek, ależ niewiele zabrakło. Teraz widzimy trzech zawodników próbuje wywrzeć presję na graczach z Bochni, ależ teraz świetne wyjście gości z kontrą. Uderzenie Przybyła, sparowane przez Dobreńkę. Citko, szeroko, jest Neme. Kolumbijczyk do Kolesnikowa, Citko, czy będzie strzał? Citko i gol! Adrian Citko wyrównuje stan spotkania. Domalewski, Citko, a teraz y, fajna okazja. Gdzieś tam końcówką buta odegrał y, piłkę do Citki, rusza jednak Bochnia i gol! Cabalceta po indywidualnej akcji fantastycznym płaskim strzałem pokonuje Dobreńkę. Zobaczmy, atakuje Bochnia, jest kolejna okazja i gol! Kolesnikow i gol! Neme! Fantastyczne podanie teraz od Kolesnikowa. Citko, Citko, no widzimy, że sporo problem, problemów miał teraz Kolar. Citko, Neme, tutaj już nie ma czasu na półśrodki, trzeba czegoś spróbować, jakiegoś uderzenia. Może teraz Citko, Citko nie ma jednak miejsca, przerzuca piłkę na lewą nogę, Kolesnikow i gol! Coś nieprawdopodobnego na kilka sekund przed końcem spotkania. Kolesnikow wędzony, wędzony jeszcze próbuje, ale to jest już koniec, koniec, proszę Państwa, tego spotkania. trzy do trzech. Coś nieprawdopodobnego stało się w hali w Białymstoku.